Czy wiesz, co stanie się, jeżeli zapytamy sztuczną inteligencję, dlaczego powinieneś zostać minimalistą? Odpowie ci coś w stylu, bo minimalizm równa się mniej rzeczy, a to równa się więcej porządku i czasu, a to równa się mniej stresu, a to równa się więcej szczęścia. A później wyrzuci stronę. Głębsze rozmowy bywają trudne, zwłaszcza dla botów. Bo to, że minimalizm pozwoli ci ogarnąć swoją głowę, priorytety, porządek w pokoju, wiemy od dawna. Ale tutaj jest coś więcej, bo między pozbywaniem się nadmiaru łyżek z domu, ograniczaniem kolorów ścian czy ubrań do czarnego i białego jest coś jeszcze. Coś tak pomocnego w posprzątaniu chociażby pokoju, ale także w znalezieniu swojej życiowej misji i uporządkowaniu priorytetów, co zresztą po tym filmie przyjdzie ci o wiele łatwiej. Coś dającego także wolność, tę emocjonalną, do której dąży tak wiele osób. Ostatecznie pomagającego wyciągnąć rękę po szczęście, do którego już chyba nie muszę mówić, że dąży jeszcze więcej osób. Bo ten film oprócz bycia prostą motywacją do pozbycia się starych ładowarek z szuflady, może zrobić coś więcej. Może wyleczyć cię z choroby. Choroby wiecznej pustki, poczucia braku, jakiegoś subtelnego niezadowolenia i co najgorsze, przekonania, że da się je usunąć za pomocą rzeczy materialnych, czy ego rzeczy, ego działania, ego przyjemności. Bo w czasach, gdy myślisz, że poczujesz się szczęśliwy dopiero gdy będziesz bogaty jak ci w internecie, albo chociaż sławny jak ci w internecie, albo chociaż otoczony grupą lojalnych przyjaciół jak ci w internecie. Dałeś się zahipnotyzować, ale ten film będzie dla ciebie pobudką. Research do tego filmu <laughs> zajął mi kilka ładnych tygodni, także będę mega wdzięczny, jeśli docenisz to łapką w górę albo pozwolisz filmowi polecieć dalej w algorytmach, oglądając do końca albo wysyłając komuś, bo czeka ciebie tutaj naprawdę wiele soczystej treści. Ale już nie przedłużając. Człowiek nigdy nie powie dość. To potwierdzają badania i jak bardzo nie starałbyś się wygrać w tym wyścigu, pod koniec orientujesz się, że był to wyścig szczurów, a ty przegrałeś już na starcie.
Gdybyś mi kiedyś powiedział, że dostanę Oscara, to bym w to nie uwierzyła. A teraz go mam i...
Czyli w skrócie, szczęście jako wizja, wizja zawieszona gdzieś w przyszłości, a na teraz służąca jak odgrzewany kotlet przywoływany w momentach, gdy teraźniejszość jest naprawdę przykra i nawet kiedy ta wizja się spełni, okazuje się, że nic się nie zmieniło. Problem w tym, że szczęście nigdy nie wytworzy się w tym samym miejscu, w którym kreują się twoje potrzeby. Okej, czyli nic co materialne nie da mi szczęścia i co, mam teraz tak po prostu spocząć na laurach? Nie tędy droga. Mój drogi, moja droga. Tutaj wiele osób wpada w pułapkę. W pułapkę pozytywnej duchowości. Czyli tłumaczenie swojej kiepskiej sytuacji finansowej, kiepskiej kondycji, ogólnie też na przykład fizycznej i swojej takiej niestabilności życiowej i tłumaczenie tego taką pozytywną duchowością,
Your tummy is so cute. So cute.
takim porzuceniem konsumpcjonizmu, porzuceniem materializmu, że takim właśnie pozytywnym podejściem, że tak to nazywają, takim czymś bardziej hipisowskim w sumie, na jakimś tam uproszczeniu powiedzmy, to jest często tylko właśnie wymówka, czyli pułapka dla ciebie, <laughs> bo możesz w to wpaść. Jak opuścić wyścig szczurów, ale dalej osiągać i tworzyć piękne rzeczy. I tutaj uwaga, sekret. Cała różnica między szczurami a ludźmi, którzy tworzą coś pięknego i świetnego i tak dalej, polega na tym, że jedni tworzą na siłę z umysłu w niższych częstotliwościach, a drudzy już nie z tego poczucia właśnie braku, że potrzebuję, że muszę coś szybko zrobić, tylko tworzą z serca, z wyższych częstotliwości też. Bo dopiero kiedy wyjdzie z poczucia braku i tego, że musi coś szybko zrobić, na siłę, coś dostać, coś kupić, coś, zastrzyk jakiś właśnie szczęścia dostać w formie zewnętrznej, dopiero kiedy wyjdzie z tego stanu, dopiero wtedy tak naprawdę odblokuje swój potencjał. Więc nie robić na siłę z umysłu, tylko w bardziej jakościowych wibracjach, w bardziej jakościowych częstotliwościach tworzyć coś z serca, bo wtedy będziesz w stanie swoją energię w sposób celniejszy wkładać w jakieś projekty i odzyskasz sprawczość i lekkość w robieniu pięknych, dużych rzeczy. Priorytety, czyli dowiesz się zaraz, co należy do rzeczy ważnych. Prosta i przystępna definicja rzeczy ważnych to To, co prowadzi cię do wzrostu jako człowiek, co chcesz robić i to, co musisz zrobić. Czyli takie obowiązki. Spójrz, że jest punkt, co chcesz zrobić, czyli są tutaj także przyjemności, ale oczywiście te jak najbardziej jakościowe, nie byle scrollowanie telefonu. Przede wszystkim wybierz swój dyskomfort, bo tak czy siak, prędzej czy później będziesz musiał robić rzeczy trudne, więc rób je od początku, te trudne rzeczy, które cię rozwijają i które cię pasjonują. Minimalizm zachęca do skupiania się na rzeczach najbardziej istotnych, odsunięcie na boczny tor tego, co rozbija naszą uwagę, jest prostym krokiem do ustalenia tego, co rzeczywiście ważne. Analogicznie, jak ogarniasz szafę z starych ubrań, to samo zrób z głową. Wyrzuć stare <laughs> przekonania, lęki, problemy, o których zaraz też ci powiem. I jak stać się wolnym. Wolność. Wyobraź sobie, że spacerujesz teraz miastem i już nie możesz nazwać tego spacerem, bo <laughs> według definicji spacer to chodzenie, przejście się na świeżym powietrzu dla przyjemności lub dla zdrowia. To, co zaś robisz ty codziennie, to raczej spacer zakupowy. Masz dzisiaj wolność, ale tylko dlatego, że można na tobie zarabiać. Spacerując przez miasto, niby dla zdrowia lub dla przyjemności, wkoło masz wszędzie banery, reklamy. Jeśli one nie działają, to sprzedawcy wychodzą na ulicę. Rzeczywistość ciągłej sprzedaży. A jedyne osoby, którym nie da się nic sprzedać, to te, które osiągnęły wolność, to te, które wyszły z hipnozy. Bo co chcesz wcisnąć osobie, której już te ego rzeczy tak nie interesują? Ja już wszystko mam i teraz tylko dbam o to, żeby wiodło mi się dobrze, żeby moim ludziom wiodło się dobrze, żeby było tylko na przykład właśnie wyżej, lepiej. I nie potrzebuję tego gówna, które próbujesz mi wcisnąć, bo to, co próbujesz mi wcisnąć, działa tylko na moje ego, działa tylko na mój umysł, na to, że one dostaną zastrzyki takie, o, ale to jest fajne, jestem wyższy status, cokolwiek. To są takie rzeczy w ego rzeczach. I kiedy z tego wyjdziesz, osiągasz wolność, bo już nie jesteś zahipnotyzowany i już nie da ci się tego wcisnąć. Odpowiesz sobie, może nie tej osobie wprost, ale sobie powiesz, nie potrzebuję twojego gówna, <laughs> ja już wszystko mam, ja już... Co ty chcesz mi teraz wcisnąć? Wyobraź sobie, co by było, gdyby ludzie zamiast tak na siłę starać się zmienić swoje zewnętrzne otoczenie, chociaż część tej energii przeznaczyli na dobrostan psychiczny, czyli swoje wewnętrzne otoczenie, środowisko. Czyli teraz takie trzy ważne rzeczy, jakie wyszły w badaniach jako kluczowe do czucia się dobrze ze samym sobą.
To na przykład samoakceptacja, to czy szanuję siebie i akceptuję. Czy zdaję sobie sprawę, jakie są moje mocne i słabe strony, jakie posiadam zalety i wady, czy jestem w stanie pogodzić się z moimi porażkami i tym, że nie potrafię pewnych rzeczy. Jeżeli nie akceptuję siebie, następstwem jest to, że nie będę również szczęśliwy. A po drugie, osobisty rozwój. Pomimo wieloznaczności <laughs> i całej mrzonki, jaka narosła wokół tego tematu, doskonalić własne zdolności i talenty oraz podnosić swoje kompetencje to niezwykle istotna rzecz. Człowiek jest wręcz skazany na nieustanne nabywanie nowych umiejętności i rozwijanie tych już zdobytych. Trzecią, ale wiadomo, że nie ostatnią ważną rzeczą jest to, aby zdać sobie sprawę, na czym ci w życiu zależy. Czy posiadasz wyznaczony cel, do którego starasz się nieustannie dążyć? Czy odnajdujesz sens i kierunek w tych wysiłkach? Oraz czy potrafisz formułować zadania życiowe, których źródłem często są konfrontacje z przeciwnościami losu i czy jesteś w stanie stawiać im czoło. Czyli poświęć więcej energii na dobrostan wewnętrzny niż zewnętrzny, chociaż przez jakiś czas. A zobaczysz, jak bardzo wyjmuje cię to z pewnego rodzaju hipnozy i otwiera twój potencjał. Ostatnia rzecz. Subskrybuj, <laughs> aby nie przegapić nowości. I tak już na poważnie mówiąc, dziękuję ci, że obejrzałeś ten film. Możesz właściwie też możesz samemu sobie podziękować, bo mogłeś zamiast tego scrollować TikToka albo jakieś głupoty oglądać. Dzięki wielkie. Subskrybuj, aby nie przegapić następnych otwierających głowy filmów. Dołącz do nas, do naszej społeczności. Komentuj filmy, głosuj w ankietach na Instagramie i wszystkiego dobrego ci życzę. Do następnego. Cześć.